Mówią, że wiedza to klucz do sukcesu. Żeby ją zdobyć, podejmujemy studia. Chcemy się rozwijać, by sięgać dalej. Ale uczelnie to nie budynki, sale i sprzęty. Uczelnie to ludzie, którzy budują społeczność i uczą się od siebie nawzajem, aby osiągać więcej. Wyższa Szkoła Społeczno-Przyrodnicza imienia Wincentego Pola w Lublinie to społeczność zbudowana ze studentów z 57 krajów. Oczywiście są tu książki, zajęcia, kolokwia i egzaminy, ale najważniejsze jest to, by budować coś większego od nas samych. To relacje, to rozmowa z przyjaciółmi, to wyrażenie siebie i szukanie prawdy. Nie chodzi tylko o to, żeby być najlepszym. Ważne jest też to, aby znaleźć swoją własną ścieżkę, by zdobywać doświadczenie i uczyć się od najlepszych. W WSSP wiemy to i dlatego przygotowujemy Cię na wyzwania i potrzeby, jakie stawia współczesny świat. Aby zagwarantować Ci sukces w późniejszym życiu zawodowym i pomóc zbudować Twoją przyszłość, kształcimy na 8 kierunkach. Pielęgniarstwo, fizjoterapia, kosmetologia, wychowanie fizyczne, turystyka i hotelarstwo, ekonomia menedżerska i biznes międzynarodowy, informatyka i ekonometria, filologia angielska z lingwistyką stosowaną. Wyniesiesz stąd nie tylko edukację, ale przede wszystkim wiedzę i doświadczenie. Wybierz własną ścieżkę i podejmij studia już dziś. Studiuj z całym światem w Wyższej Szkole Społeczno-Przyrodniczej imienia Wincentego Pola w Lublinie.